Wpatrujemy się dzisiaj w stojących pod krzyżem Jezusa Maryję i apostoła Jana. Podczas rozważania Ewangelii opisującej relacje Jezusa z Jego matką, szybko rzuca się nam w oczy niezwykła więź i porozumienie między nimi. Kiedy przypomnimy sobie powierzchownie szorstkie zachowanie Syna w Kanie Galilejskiej, zauważyć możemy, że skutkuje ono pełnym zaufaniem Maryi, a w konsekwencji cudem przemiany wody w wino. Podobnie rzecz ma się z Janem, nazywanym umiłowanym uczniem Jezusa. To przecież on, mimo bardzo młodego wieku, mógł mieć około dwunastu czternastu lat, podczas połowu nad jeziorem Galilejskim jako jedyny rozpoznał Zmartwychwstałego. Daje się więc zauważyć, że bliskość i więź, jaka łączyła Jezusa z Maryją i Jezusa z Janem, stworzyła zupełnie nową więź między Janem i Maryją. Czyli o jakości naszych relacji przyjaźni, więzi rodzinnych decyduje głębia naszej relacji z Jezusem. Przyjdź, Duchu Święty.